Dajesz.
Witam was, Bóg do was przychodzi. Bóg, są czasy, gdzie Bóg chce wylewać na was swoją całą łaskę Bożą. Chce wam dawać łaskę, zmieniać wasze życie na lepsze, dawać wam szczęście, miłość i żebyście działali cuda. Cuda przez żywego Boga. Przez żywego Boga. My żyjemy w Matrixie. To jest wszystko Matrix. A prawda jest w Jezusie Chrystusie. Tylko poprzez Jezusa Chrystusa możesz poznać prawdę całego tego świata. Możesz zacząć żyć inaczej. Całkowicie innym życiem. Ja wam powiem tak. Tutaj mój głosił mąż, teraz mąż od 2 miesięcy. Nasze życie było straszne. On mnie bił, ja go zdradzałam, ćpaliśmy, chlaliśmy. I nie będę się no było bardzo, bardzo niedobre nasze życie. Bóg uratował nasz związek. Pokazał, jak żyć. Pokazał, jak się cieszyć. Pokazał, przywrócił w ogóle radość życia. Ja powiem wam tyle, że ja miałam tak już serce, organizm i mózg zniszczony przez narkotyki, że ja nie potrafiłam się cieszyć, nie potrafiłam po prostu się cieszyć. Ani z małych rzeczy, ani z dużych rzeczy. Nie potrafiłam, choć chciałam, ja próbowałam. Ale ta radość trwała, taka sztuczna radość, przez pół godziny i to mijało. Nadal miałam później takie stany depresyjne, humorki, złości, w ogóle agresywna.
Sandra, wyjdź tu.
Byłam bardzo agresywną dziewczyną, że tak powiem. <laughs> Ale Bóg mnie zmienił, Bóg mnie zmienił, Bóg mi dał radość. Odzyskałam radość szczęścia. Ja potrafię się cieszyć z małych rzeczy, z dużych rzeczy. Potrafię się cieszyć miłością mojej malutkiej siostrzyczki, chociaż jest daleko, miłością mojego męża. Bóg uratował nasz związek, to jest po pierwsze. Po drugie, uratował później mi życie, bo ja zajrzałam śmierci w oczy. Zapaliłam nieznanego jakiegoś specyfiku i po prostu umarłam. Umarłam, miałam walkę wewnętrzną ze złem. Teraz ja wiem, że to była walka ze złem po prostu. Że coś chciało zabrać mnie z tego świata. Z tego świata, pomimo że ja dla siebie byłam nikim, to Bóg mi pokazał, kim ja dla Niego jestem. Że na tej planecie ja jestem wielkim kimś dla Niego i że są ludzie, którzy mnie kochają, którzy by bardzo płakali, którym serce by pękło. I w ogóle w szczególności zobaczyłam, że ja chcę żyć. Ja nawet o tym nie wiedziałam, ja sobie nie zdawałam sprawy, że ja chcę żyć. A kiedy to poczułam, kiedy miałam tą walkę wewnętrzną, kiedy śmierć po prostu przyszła do mnie, kiedy leżałam na ławce i umierałam, to ja zobaczyłam pierwszy raz w życiu, że ja chcę żyć, że życie jest cenne. Jezus jest wielki. Jezus was kocha. Bóg Wszechmogący, który chce wylewać na was miłość, łaskę swoją.
Wiecie, że w ogóle żyjemy, nikt nie jest za to nawet wdzięczny, a my żyjemy w bardzo wielkiej łasce. Wystarczy, że się w Niego wierzy, a się jest w niebie, ma się miłość, szczęście, radość. On po prostu prowadzi cię, prowadzi cię. Tak to przez życie, jako ludzie ze świata, to idziesz przez życie taką krętą ścieżką. Raz masz lepiej, raz masz gorzej, raz masz lepiej, raz masz gorzej. Ale nigdy, nigdy nie będzie ci kolorowo. Nigdy nie będzie ci kolorowo, zawsze będziesz miał pustkę w sercu, zawsze będziesz chorował. Będziesz chorował.
Jeżeli, proszę pana, jeżeli chcesz być uzdrowiony, możesz być uzdrowiony teraz.
Jeżeli chcesz być uzdrowiony, przyjdź, a Jezus Chrystus cię uzdrowi. Znaczy my pomodlimy się o ciebie i zostaniesz uzdrowiony. Wystarczy nasza jedna krótka modlitwa, a zostaniesz uzdrowiony. Z raka wstaniesz z wózka, choroby płuc, czegokolwiek, czegokolwiek. Pomodlimy się i zostaniesz uwolniony, uzdrowiony. Od razu, od razu, bo Bóg nie chce, żebyś chorował. Bóg nie chce, żebyś się martwił. Bóg nie chce, żebyś się smucił. On wyrwał mnie ze śmierci. Pokazał mi, co to znaczy życie. Pokazał mi, jak cenne jest życie i jak się cieszyć. Po prostu odzyskałam uczucia. Ja po prostu odzyskałam uczucia. To jest chyba dobre słowo. Ja już byłam bez uczuć. Ja po prostu byłam taką czarną zmorą, która nienawidziła ludzi, nienawidziła siebie, swojego życia, innych życia. Po prostu nienawidziłam świata. Ja nienawidziłam świata. Najchętniej to bym rozszarpała go i opluła i w ogóle. Ale teraz ja kocham życie, ja umiem się cieszyć, ja mam radość, pełnię szczęścia. Ludzie, i Bóg daje powoli. Ja wam powiem jedno, kiedy uwierzyłam w Boga, kiedy zaczęłam iść Jego tak jakby drogą, bo Jego droga jest tylko prosta, jak już wejdziesz na tą taką wąską ścieżkę, to idziesz, idziesz, idziesz i dochodzisz po prostu do cudownej mety, to ja powiem wam tak, moje stare życie przeminęło. Moi starzy znajomi, którzy byli fałszywymi znajomymi, oni nie byli prawdziwi. Bo co to za znajomi, jak idziesz, a później tylko wychodzisz, a oni cię obgadują. To taka, to taka, to nie i taka, nie? Zlikwidował, po prostu w pewnym momencie to się skończyło, jakoś prysło moje stare życie, starzy znajomi, stare problemy, zaczęło mi się nowe życie. Nowa praca, nowi ludzie, moja nowa rodzina, kochana rodzina, gdzie wiem, że każdy mnie akceptuje, gdzie każdy mnie kocha i ja wszystkich kocham. Zmienia życie, daje szczęście. Bóg was wszystkich bardzo kocha. Chce wylewać na was miłość, łaskę. Chce, żebyście po prostu ujawniali też prawdę, bo prawda jest taka, że naprawdę nie musimy chorować. Jeżeli ktoś potrzebuje uzdrowienia, niech podejdzie. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj. Przyjmij prawdę do swojego serca, a prawda cię wyzwoli. Tylko prawda może cię wyzwolić, tylko Jezus Chrystus może cię wyzwolić.
I to, ja powiem wam, to jest piękne. Mi na początku było ciężko, jak ja patrzyłam tak na mojego męża, mi na początku było ciężko uwierzyć w ogóle w Boga. Ja miałam wypaczony obraz Boga, ja nie chciałam kiedyś Boga, tak jak wy tutaj wszyscy. Chciałam żyć własnym życiem. Mówiłam, a co to za życie, jak ja se zapalić nie będę mogła, a co to za życie, jak ja będę musiała coś tam, nie wiem, się pomodlić czy coś, ale ja miałam wypaczony obraz Boga. Ja teraz wiem, jaki Bóg jest. On mnie uwolnił od marihuany. Wtedy jak umierałam, to on po prostu, ja kwiczałam jak świnia, jak mnie Bóg uwalniał od narkotyków, to ja kwiczałam jak świnia, po prostu ze mnie wychodziło całe zło. Całe zło, które we mnie siedziało. Ja nawet nie wiedziałam, że tego jest aż tyle. Powychodziło i ja zaczęłam żyć. Ja następnego dnia w ogóle nawet nie pomyślałam o marihuanie, nawet nie pomyślałam, dla mnie ona może rosnąć, możesz palić, ja mam to gdzieś. Po prostu ja nie czuję nic, ja jestem wolna od tego. Wolna. A kiedyś ja myślałam, że to jest fajne. Tak, ja bez tego nie potrafiłam żyć. Dla mnie bez tego życie było w ogóle szare, nudne, do niczego. Nie wiedziałam w ogóle, co to ma za sens życie, jeżeli ja se nie zapalę. A teraz ja nie palę, ja nie ćpam, ja nie piję i ja jestem szczęśliwa. Ja po prostu jestem szczęśliwa. A to szczęście daje tylko Bóg. Tylko Bóg. I On może dać każdemu z was takie szczęście. W małżeństwie po prostu mówi, jak macie się traktować, żeby było jeszcze lepiej. Pełnię szczęścia w małżeństwie możesz tylko osiągnąć poprzez Jezusa, tylko i wyłącznie. Możesz się starać jako człowiek, starać być miły dla swojej żony, ale i tak to wam nie będzie wychodzić. Cały czas będziecie upadać, bo bez Jezusa nie ma szczęścia, nie ma szczęścia. Szatan rządzi tym światem, rządzi waszym życiem. Jeżeli nie jesteś dzieckiem Boga, jesteś dzieckiem szatana. I taka jest prawda. Przyjmijcie to do serc i wróćcie do żywego Boga, bo Bóg jest żywy. Możesz być dobrym człowiekiem, najlepszym, a i tak do nieba się idzie tylko poprzez wiarę. Jedynie poprzez wiarę w żywego Boga, w żywego Jezusa Chrystusa. Tylko poprzez to. I to jest właśnie ta łaska, że nieważne jak nagrzeszyłeś, mogłeś zabić człowieka, mogłeś okradać ludzi, okradać banki, mogłeś naprawdę robić nie wiadomo jakie rzeczy, ale jeżeli uwierzysz w żywego Boga i przyjdziesz do Niego, to będziesz w niebie, to odzyskasz radość, szczęście. To jest łaska, ludzie. Amen.